Monika Kociołek ze swoim chłopakiem wzięli psa z pseudohodowli i tłumaczy się teraz na Instagramie. Malik zalicza potężną odklejkę na TikToku, a Wardęga nagrał film na Konopa. Ja jestem Siemek i te wszystkie rzeczy dla Was omówię. Monika Kociołek i pies z pseudohodowli. To brzmi w ogóle jak nowa część Gwiezdnych Wojen. Zacznijmy od tego, czym w ogóle te pseudohodowle są. Z definicji jest to niezgodna z prawem hodowla, która jest nastawiona tylko i wyłącznie na zyski. Do takich hodowli liczy się to, żeby robić jak najładniejsze zwierzęta, nie patrząc na to, jakie choroby potem będą mogły z tego mieć. Ale dlaczego wzięcie tego psa przez Monikę Kociołek było słabe? Zacznijmy od terminu influencer, który każdy z Was zna, ale chyba nie każdy wie, co to słowo oznacza. Jest to po prostu osoba, która ma wpływ na inne osoby i tyle. I właśnie takim zachowaniem Monika Kociołek pokazała swoim młodym widzom, że w sumie pseudohodowle są spoko. To jest pierwsza kwestia, ale dochodzi jeszcze traktowanie tego psa. Nie trzeba być chyba geniuszem, żeby wiedzieć, że szczeniaki traktuje się w jakiś specyficzny sposób. Na przykład nie zabiera się takiego psa w wielkie skupiska ludzi. Ale wiecie, co zrobiła Monika z jej chłopakiem? Specjalnie siedzieli w domu, żeby nie narażać psa na bezsensowny stres. Oczywiście, że nie, bo wzięli go na obóz dla małych dzieci. No zajebisty pomysł. Wzięli tego psa na obóz z pełną ilością dzieci. I najlepsze jest to, że Teamowi zarzucono złe traktowanie zwierząt przez to, że tam Julka Żugaj wzięła swojego psa na ten obóz. Ale przecież po co komu wyciągać lekcje? Nie, zróbmy kolejny raz to samo, no co się może stać? Poddawanie psa takim sytuacjom to jest tylko i wyłącznie stres. I jak już to jest wielki projekt, to może wypadałoby tym dzieciom, które to oglądają, nie pokazywać, że pies to jest zabawka. Może i by tego nie zrobili, gdyby tylko wiedzieli.
Nigdy nie miałam mówione, że mieszane psy są złe. Nigdy o tym nie wiedziałam. Nie wiedziałam, nie wiedziałam. Nigdy nikt w dzieciństwie mi nie powiedział, że mieszany piesek jest zły. Po prostu nie wiedziałam.
Dokładnie. Jedynym wyjaśnieniem Moniki Kociołek jest głupota. Pewnie też nie wiedziałaś, że usuwasz komentarze. Dziwnym trafem też nie wiedziałaś, że chciałaś tą całą prawdę ukryć. No, na pewno nie. W całych wyjaśnieniach Monika nawet nie przeprosiła, nawet nie powiedziała widzom, co zrobiła źle. Nie odniosła się nawet do zarzutów, jakim był zabranie psa na obóz. Ale gdzie ta cała akcja się zaczęła? Maja Staśko zrobiła ostatnio dobrą rzecz, tak, wiem co mówię. Napisała taki post na Insta, który zresztą teraz widzicie, a potem akcja zaczęła zyskiwać popularność na TikToku. Jak ktoś z was mnie zna z TikToka, a na pewno są takie osoby, to pewnie wiecie, że zajmuję się takim contentem. Dlatego zapytacie mnie, ej Siemek, dlaczego ty nic o tym nie nagrałeś na TikToku? Po pierwsze wrzucam to na YouTube, po drugie była osoba, która zrobiła to sto razy lepiej i wyczerpała temat.
Monika razem ze swoim chłopem kupiła sobie pieska. Problem w tym, że to jest hybryda psa z tak zwanej pseudohodowli.
Wiele osób gdzieś tam dalej się śmieje z TikToka, mówi, że to jest aplikacja dla debili, ale tak szczerze szanuję tę aplikację za zamysł takiego czegoś, że jeżeli serio coś chcecie i robicie coś ciekawego, to to się prędzej czy później wybije. Plus też fajnie jest uświadamiać młodych widzów, co jest dobre, a co nie. A ty widzu, jeżeli chcesz być na bieżąco, to zostaw suba z dzwonem, Możesz też zostawić jakiegoś lajka pod filmem, komentarz, jakikolwiek zasięg. Ja będę bardzo wdzięczny i dziękuję Ci za wspieranie tych mniejszych kanałów. Szybki i śmieszny temat, bo odklejka Malika. Malik ogólnie znany jest z tego, że on robi i mówi to, co mu ślina na język przyniesie, bo koleś może sobie na to pozwolić, no umówmy się. Wiadomo, wszystko co robi jest zrobione w taki śmieszny sposób, przynajmniej według mnie to jest śmieszne. Ostatnio Malik wydał kawałek Jetlag, który zyskał popularność i to nie tylko w Polsce. I chyba Malik złapał laga mózgu, bo to, co on wrzuca na TikToka, to jest hit.
Moja parucha. Parucha chłopaka, którego ma się nie martwić.
Nordic style, baby. Uju, uju, Agatka. Nawet i z obitym pyskiem seksowna jesteś, mordeczko kochana. Jaj, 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 więcej mi tego dajcie.
I te komentarze, cudo. Po prostu wujek Malik przy wigilijnym stole. Lecimy do ostatniego tematu. Dramy Konopa i Wardęgi, ciąg dalszy. W jednym z ostatnich filmów mówiłem wam, że gdzieś tam Sylwester ma zrobić film na temat Konopa. I tak jak powiedziałem, to też tak zrobił. osiemnastominutowy roast, tak to sobie trzeba nazwać. Film Sylwka jest oczywiście odpowiedzią na ten film, tylko że Wardęga zrobił to, co miał zrobić o wiele lepiej niż Konop i to sobie trzeba powiedzieć. Powiedział na przykład o kradnięciu kontentu przez Konopa, co jest naprawdę bardzo dużym oskarżeniem.
Gdy inny twórca nagrał ciekawy odcinek, to Konop po trzech dniach wrzucił dokładnie to samo. Ale wiecie, pozmieniał kilka słów, żeby się pani od polskiego nie zczaiła.
Ale musicie sobie ten film zobaczyć, żeby pojąć jakby powagę całej sprawy. Jeśli byście się mnie zapytali, dlaczego nie lubię Konopa, to jednym z takich powodów jest jego brak hamulców. Na przykład zniszczył chłopowi życie, jakaś dziewczyna miała potem przez niego problemy, że nie zacenzurował jej głosu. A potem tą część z tym głosem usunął dopiero jak filmik już miał bardzo dużo wyświetleń i każdy wiedział, kto to jest.
Nagrałeś odcinek, gdzie bez zgody pewnej nieletniej opublikowałeś jej wypowiedzi.
Że z, z głosem normalnym, bez tego zmienionego?
Nie.
Dodatkowo jak Konop chce nazwać kogoś idiotą, to on go tak nazwie.
Nie jestem jak ci idioci z W G L Poland i nie będę cię za to.
Come on, ja mam trzy tysiące subów i tego nie robię. Powiedzmy, że trzeba mieć jakąś klasę już na tym poziomie. Całej dramy i tak tutaj nie streszczę, bo to było osiemnaście minut filmu, w zasadzie jeszcze film Konopa, to to było wiele więcej, także musicie sobie te filmy obejrzeć, żeby wszystko szczaić. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu hashtag kociołek, to ci przypnę serduszko i odpowiem na komentarz. Dziękuję też za obejrzenie z tego powodu, że na YouTubie właśnie chcę się gdzieś tam po części wybić, znaczy to wiadomo, chcę to zrobić od kilku lat, tylko gdzieś na to teraz mam najbardziej parcie, powiedzmy. Także za wszelką formę wsparcia, czy to na YouTubie, czy to na TikToku, czy to na Instagramie, czy to na Discordzie, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Widzimy się już w nowym filmie, który będzie za kilka dni, mam taką nadzieję. Żegnam się z Wami. Siemano.